Szanowni Państwo, kłania się Paweł Sadowski. Witam w Archiwum SFINX. Chciałbym dzisiaj naszkicować przed Państwem obraz fascynujący, ale i nieco niepokojący, który może odmienić sposób postrzegania otaczającej nas rzeczywistości i rzucić zupełnie nowe światło na wiele trudnych do wytłumaczenia zjawisk i zagadnień. Otóż, szanowni Państwo, wiele wskazuje na to, że świat, który widzimy wokół, to tylko jedna z warstw, a pod nią albo i nad nią są inne, jak warstwy ciasta w sękaczu, nie oddalone w czasie czy przestrzeni, lecz istniejące tu i teraz, równolegle do naszej. Oto trzy klucze do bram rzeczywistości ukrytych tuż obok. Zmysłami, które pozostają do naszej dyspozycji, możemy odbierać ledwie ułamek rzeczywistości. Na przykład nie widzimy promieni gamma, nie słyszymy ultradźwięków, ani nie czujemy pól magnetycznych. Ale to, czego nie dostrzegamy, nie przestaje istnieć. Według astronomów wszystko, co możemy zobaczyć, niezliczone planety, gwiazdy, mgławice, nasz wszechświat, to tylko pięć procent całego wszechświata. Resztę w dwudziestu pięciu procentach stanowi ciemna materia, a pozostała część to ciemna energia. Ciemna materia ma masę, działa grawitacyjnie, ale nie odbija światła i nie reaguje ze znaną nam materią. Jeśli ciemna materia istnieje równolegle do naszej, to być może jest siedliskiem innych bytów, innych świadomości, nawet innych cywilizacji, z istnienia których nie zdajemy sobie sprawy. Może czasem, gdy tego zapragną, są one w stanie przybrać formę, której możemy doświadczyć naszymi ograniczonymi zmysłami. A my, nie wiedząc, co nas spotkało, interpretujemy te próby w opaczny sposób. I albo uciekamy z piskiem, albo kiwamy głową, udając, że rozumiemy naturę zjawiska.
Na początku było słowo, mówi Biblia. Na początku był dźwięk, mówią hinduskie Wedy. Na początku była fala, mówi fizyka. Dziś wiemy, że to, co uważaliśmy za cząstki, to nie kulki jak w szkolnych modelach, to drgania pól kwantowych. Elektron to nie tylko cegiełka w wielkiej kosmicznej budowli. To nuta w partyturze składająca się na symfonię wszechświata. Jeśli wszystko jest wibracją, to może istnieją inne melodie, inne instrumenty, światy, których nie słyszymy. Może sny, wizje, transy to próba dostrojenia się do innych utworów. Może nasze ciało to antena, a dusza to radio. Tylko że nastawione jedynie na jedną stację. W mistycznych tradycjach świata mówi się o momentach, gdy kurtyna się uchyla. Przesilenia, zmierzch i świt, miejsca graniczne, skrzyżowania, grobowce, źródła i cieki wodne. W tych miejscach światy się dostrajają, częstotliwości się wyrównują i przez jedną magiczną chwilę współbrzmią razem w harmonii. Wtedy możemy zajrzeć albo coś może przejść. Ile razy dzisiaj, drodzy Państwo, decydowaliście, czy skręcić w prawo, czy w lewo? Ile razy spojrzeliście komuś w oczy albo odwróciliście wzrok? Ile razy ktoś z ponad ośmiu miliardów ludzi rzucił monetą? Według Hugh Everetta każda z tych decyzji podzieliła rzeczywistość. Jedna wersja idzie naprzód, druga zostaje, trzecia gdzieś zawraca. Światy rozgałęziają się jak korzenie drzewa. I choć nie widzimy tych światów, mogą one nadal istnieć tuż obok. Kosmologia z kolei sugeruje, że świat powstał nie jako pojedynczy wybuch, ale jako ciągłe kipienie rzeczywistości. Każdy bąbel piany to nowy wszechświat. Z własną fizyką, z własną przestrzenią i czasem.
W każdej kulturze znajdziemy postacie, które przychodzą z innego miejsca, pojawiają się tylko o zmierzchu, nie mówią językiem ludzi, są widoczne tylko dla dzieci, mistyków, ludzi oscylujących na granicy. W dawnych czasach nazywano je wróżkami, elfami, boginkami czy dżinami. Byli to opiekunowie i duchy ziemi, drzew czy gór. Nieopodal prawie każdej wsi są miejsca, gdzie lepiej się nie zapuszczać, bo dzieją się tam rzeczy dziwne. Ludzie znikają, słychać osobliwe dźwięki bez wyraźnego źródła, czy można spotkać istoty niepodobne do niczego znanego. Dziś mamy na to inne słowa. Przestrzenie nielokalne, byty energetyczne, inteligencje z sąsiedniego wymiaru, świadomości niefizyczne. Wygląda na to, że nie zmieniło się zjawisko, tylko język. A to, co nazywano mitem, baśnią, było próbą opisania spotkania z czymś, na co brakowało słów w słowniku obserwatorów. Szanowni Państwo, konkludując, jeśli to wszystko choćby w części jest możliwe, to niewykluczone, że istoty z mitów, legend czy współczesnych opisów spotkań z U F O nie przybywają z magicznych krain lub nieokreślonego miejsca w kosmosie, ale z obszarów będących dotychczas poza naszymi możliwościami poznawczymi. Są one jednocześnie bliskie i bardzo dalekie, a oddziela nas od nich zasłona, za którą będziemy starać się zaglądać. Dzisiaj ledwie liznęliśmy ten temat. Całość godna jest nie zwykłej teczki w naszym archiwum, ale pokaźnej szafy. Zapraszam Państwa serdecznie do wspólnego zapełniania owej kolejnymi tomami akt Archiwum SFINX. Do zobaczenia. Kłania się Paweł Sadowski.